Wrażenia z podróży.
Dupa mnie boli! A dupa mnie boli
Podziel się tym z nami.
Nie pokorzę ci.
<laughs> Nie chcę się dzielić z tobą dupą.
Ręce ujebane, dupa boli.
Ręce ujebane, dupa
Jutro nogi będą boleć, zajebiście.
Prawie jak po gwałcie, kurwa.
A może chcesz się o tym podzielić z nami?
Bóg zapłać, napiszę do brawu.
Żegnamy Wisłę.
Żegnamy, spierdalaj.
Chuj ci w dupę,
Już tu na literze, kurwa, nie przyjada, nie pojebało mnie.
Nigdy.
Mogę
Teraz w drugą stronę.
A ty jesteś mistrzem zen. Podziel się z nami jakąś głębszą prawdą.
Oj, na razie jestem zbyt zmęczony, żeby się dzielić jakimiś życiowymi mądrościami.
Czymkolwiek, żeby się dzielić.
On zostawia dla nas swoje najgłębsze prawdy na później, kiedy będziemy na nie zasługiwać.
Wyjdziesz.